Cieszę się, że TransferGo jest częścią Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Londynie oraz super, że mogliśmy być w tym roku tutaj. Zapraszamy wszystkich.
Wizją TransferGo jest wsparcie społeczności migrantów na całym świecie, dlatego bardzo cieszę się, że możemy być tutaj wśród polskiej społeczności w Londynie.
Cieszę się, że razem z TransferGo możemy być świadkami tego zaangażowania, tego trudu i jesteśmy w stanie spotykać wielkie serca wośpowe, które łączą się dla pięknego celu.
Witamy serdecznie i bardzo, bardzo chcieliśmy podziękować naszemu głównemu sponsorowi TransferGo, bo
Gdyby nie oni, nie byłybyśmy w stanie tutaj nic zorganizować i dzięki TransferGo udało się to, co się udało. Będziemy liczyć pieniądze, poinformujemy na bieżąco.
bez was nie byłoby nas.
Fantastycznie.
Siema!